W niedzielę 1 września uroczystości na Kałużówce. Spotkania na Leśnej Polanie w rocznicę akcji Burza i Bitwy Armii Krajowej to już tradycja. O godzinie 10 polowa Msza Święta w intencji Ojczyzny. O 11 ceremoniał patriotyczny, hymn państwowy, apel pamięci, salwa honorowa oraz złożenie kwiatów.
Latem 1944 roku żołnierze Dębickiego Wodu Armii Krajowej toczyli ciężkie walki z Niemcami w ramach akcji Burza. Tylko drugie zgrupowanie, to które walczyło w lasach Kałużówki, straciło ponad 60 żołnierzy Armii Krajowej. Po wojnie ich ciała ekshumowano na cmentarze, między innymi właśnie na cmentarz wojskowy w Dębicy. W tym roku 80. rocznica tych wydarzeń, a także 40. rocznica wzniesienia na Kałużówce pomnika upamiętniającego żołnierzy drugiego zgrupowania 5. Pułku Strzelców Konnych Armii Krajowej, ale także 20. rocznica powstania szlaku partyzanckiego i 20. rocznica nadania szkole w Gumniskach imienia majora Adama Lazarowicza. Serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców naszego miasta Dębicy, ziemi dębickiej do udziału w corocznych uroczystościach na Kałużówce, które odbędą się 1 września.
O godzinie 12 rozpocznie się piknik historyczny. Będzie grochówka wojskowa, wydawanie legitymacji i odznak dla uczestników oraz dioramy historyczne. W przypadku intensywnych opadów deszczu uroczystości odbędą się w kościele pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Gumniskach.